Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać prześliczny dwukolorowy wzór w bąbelki. Jest to taki sam wzór, który pokazałam filmik wcześniej, jednokolorowy w bąbelki. Robi się dokładnie w ten sam sposób, z tą różnicą, że mamy tutaj dwa kolorki. Głównym kolorem naszej robótki będzie, tak jak w moim przypadku, będzie kolor zielony, a bąbelki będą koloru takiego właśnie malinowego. Robi się naprawdę bardzo, ale to bardzo prosto. W zasadzie ten wzór składa się z siedmiu rzędów, przepraszam. W siódmym rzędzie będą powstawały nasze bąbelki i równocześnie będzie zaczynał się pierwszy rząd naszego wzoru. Liczba oczek narzuconych na druty jest podzielna przez 4 plus 3 oczka przedostatnie, będą to oczka dla symetrii i plus po jednym oczku dla oczku, to są oczka brzegowe. Także, tak jak mówiłam, jest liczba podzielna przez 4 plus 3 oczka przedostatnie dla symetrii i po jednym oczku brzegowym. <clears throat> Ten wzór jest bardzo, bardzo puszysty, wypukły, jest idealny na dziecięce robótki, również na damskie robótki. Tak wygląda z prawej strony nasz wzorek. Z lewej strony wygląda również bardzo, ale to bardzo, bardzo ciekawie. Zaraz Państwu pokażę, jak bardzo prosto jest zrobić ten wzór. Więc tak, ja na drut narzuciłam 17 oczek. Zaczniemy więc robić nasze bąbelki. Więc tak, ściągamy oczko brzegowe i pierwszy rząd przerabiamy sobie na prawo.
Proszę mi wierzyć, robi się niesamowicie prosto ten wzór. Pierwszy rząd przerabiamy sobie na prawo i oczko brzegowe. W rzędzie drugim przerobimy sobie wszystkie oczka na lewo. To jest nasz drugi rząd. W rzędzie trzecim dołożymy sobie, dochodzi inny kolor, kolor malinowy. I przerabiamy trzeci rząd drugim kolorem, oczkami prawymi. To jest nasz trzeci rząd. W czwartym rzędzie przerobimy sobie wszystkie oczka na lewo. Jest śmiesznie prosty ten wzór, a efekt jest niesamowity. To jest nasz czwarty rząd i oczko brzegowe. Piąty rząd przerabiamy sobie na prawo. To jest nasz piąty rząd. Piąty. W szóstym rzędzie przerobimy sobie wszystkie nasze oczka na lewo.
W siódmym rzędzie, proszę spojrzeć, w siódmym rzędzie zmieniamy kolor włóczki, w moim przypadku na zielony i robimy w następny sposób, następujący. Pierwsze oczko przerobimy sobie na prawo. Następnie robimy 3 oczka prawe. Raz, dwa, trzy. W czwartym oczku, to czwarte oczko, proszę spojrzeć, spuszczamy z lewego drutu i pomagając sobie prawym drutem prujemy to oczko. Raz, dwa, trzy i cztery. Aż dostaniemy się, proszę spojrzeć, do oczka zielonego. Prawym drutem wyłapujemy sobie to oczko, przenosimy pod sprutymi nićmi, przekładamy i następnie przerabiamy sobie na prawo. Następnie przerabiamy dalej. Raz, dwa, trzy oczka prawe, proszę spojrzeć. I następnie robimy w ten sam sposób. Spuszczamy sobie to czwarte oczko z drutu i pomagając sobie prawym drutem prujemy. Pierwszy rząd, drugi, trzeci i czwarty, aż dostaniemy się do zielonego oczka. Prawym drutem, prawy drut wbijamy właśnie w to oczko, następnie przekładamy pod sprutymi nićmi i przerabiamy sobie i przekładamy tą nitkę przez to oczko. Ponownie przerabiamy. Raz, dwa, trzy oczka prawe. Proszę spojrzeć, już nam się wytwarzają nasze bąbelki. Czwarte oczko ponownie. Spuszczamy z drutu i prujemy. Raz, dwa, trzy i cztery, aż dojdziemy do zielonego oczka. Przekładamy pod niteczkami i następnie przekładamy przez to oczko. I przerabiamy. Raz, dwa, trzy oczka, które ja mówiłam, że są dla symetrii, i oczko brzegowe.
To jest siódmy rząd, a jednocześnie pierwszy rząd następnego koloru. W ósmym rzędzie przerabiamy sobie wszystkie oczka. Przerabiamy sobie wszystkie oczka na lewo. Ponownie zmieniamy kolor naszej włóczki na malinową i ponownie przerabiamy sobie 4 rzędy wzorem jerseyowym, czyli oczka prawe z prawej strony robótki, oczka lewe z lewej strony robótki. Jest niesamowicie prosty ten wzór. Przerobimy sobie jeszcze te 4 rządki. Ja Państwu pokażę, jak będą usytuowane w następnym rzędzie te nasze bąbelki. Przerabiamy sobie te nasze oczka na lewo. To jest tak jak gdyby czwarty rząd naszej robótki. Następnie oczka prawe i oczka lewe. To jest nasz szósty rząd. Po przerobieniu, proszę spojrzeć, 4 rzędów wzorem malinowym zmieniamy kolor na kolor zielony. Proszę zwrócić szczególną uwagę.
Każda bąbelka składa się z trzech oczek. Żeby wiedzieć, w którym miejscu, żeby nam się nie pomyliło, będziemy spuszczali to oczko, proszę cały czas kierować się tym, że to oczko drugie, czyli środkowe z tych trzech, to będzie w następnym rzędzie, proszę spojrzeć, to będzie w następnych rzędach oczko, które będziemy spuszczali, żeby zrobić naszą bąbelkę. Także ściągamy. Przerobimy sobie to pierwsze oczko, żeby nam nie uciekła nitka. I mamy, proszę spojrzeć, to oczko, które jest oczkiem środkowym, czyli drugim z trzech z poprzedniej bąbelki. I to oczko będziemy sobie spuszczali. Raz, dwa, trzy, cztery. Wyłapujemy sobie prawym drutem to oczko, przenosimy drut pod sprutymi nićmi, przeciągamy i następnie przeciągamy przez to oczko. Następnie przerabiamy. Raz, dwa, trzy oczka prawe i następnie ponownie spuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery rzędy niżej. Wyłapujemy oczko zielone, przekładamy przez drut, przekładamy ponownie przez oczko i robimy dalej. Raz, dwa, trzy oczka prawe i ponownie, proszę spojrzeć, jest nad trzecim. I sobie spuszczamy. Raz, dwa, trzy, cztery, aż dojdziemy do zielonej niteczki. Przekładamy pod sprutymi nićmi, następnie przekładamy przez to oczko. I robimy dalej. Raz, dwa, trzy. I spuszczamy następne oczko. Raz, dwa, trzy i cztery, aż dojdziemy do zielonego oczka. Wyłapujemy prawym drutem to nasze oczko, przekładamy pod sprutymi nićmi i przez oczko. Oczko prawe i oczko brzegowe. Proszę spojrzeć, jak ładnie nam się ułożyły te bąbelki po prostu na zmianę. Jestem pewna, że zrobienie tego wzoru nie sprawi Państwu trudności. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania. Dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.